A więc jak zacząć przygodę z motocyklem w UK? Zaczynamy od wyrobienia CBT. Nawet jeśli Twoim celem jest zdobyć pełne uprawnienia kategoria A bądź niższe A1, A2, to i tak musisz zacząć od CBT. Jeżeli nie posiadasz, to musisz wcześniej wyrobić sobie prawo jazdy, takie uczniowskie, czyli provisional license. Chyba że już posiadasz jakiś polski dokument, na przykład prawo jazdy kategorii B lub inny, to zamieniasz sobie polskie prawo jazdy na angielskie. Jeżeli robisz to po raz pierwszy, wymieniasz dokument bądź wyrabiasz nowy, najlepiej udać się na pocztę i wypełnić sobie wniosek. Kurs CBT to koszty około 150 do 200 funtów, wszystko zależy, w jakiej miejscowości mieszkasz. Każda szkoła też narzuca tak naprawdę swoją cenę. Sam kurs nie jest jakiś skomplikowany, nie jest to egzamin, to jest po prostu sprawdzenie Twoich umiejętności, tego, jak radzisz sobie i czy nie stanowisz zagrożenia w ruchu drogowym. Nie pamiętam wszystkiego kropka w kropkę, ale mniej więcej mogę powiedzieć, jak to wygląda. Na początku zostanie Ci sprawdzony wzrok, musisz odczytać tablicę rejestracyjną z 20 metrów. Dobrze by było oczywiście znać zasady ruchu drogowego oraz znaki. Jest to tak naprawdę podstawa, aby móc poruszać się w ruchu drogowym. Zapewne różni się to w każdej szkole, aczkolwiek u mnie zaczęliśmy od budowy motocykla, podstawowy maintenance i obsługa. Ruszanie, zatrzymywanie się, zmiana biegów i potem oczywiście manewry. Kiedy już opanujesz podstawy, które wymieniłam przed chwilą, następnie zaczynacie trenować U-turn, emergency stop, ósemeczki. Kiedy zakończyliśmy manewry na placu, instruktor wziął nas do pomieszczenia i zaczął z nami przerabiać trochę teorii, upewnił się, że wszyscy znamy znaki. Oczywiście nie wiem, jak jest w innych szkołach, w mojej tak było. I kiedy już wszyscy są gotowi, instruktor postanawia, że wyjeżdżamy w miasto. Jak wygląda jazda na mieście? A więc w różnych szkołach są stosowane różne praktyki. W mojej szkole było tak, że jeździł kursant z przodu, po środku był instruktor i z tyłu drugi kursant i co jakiś czas po prostu była zamiana. Komunikacja z instruktorem niestety nie jest zbyt fajna, ponieważ my słyszymy instruktora, ale on nas nie. Dlatego podczas jazdy również gadałam sama do siebie. Zdecydowanie mnie to odstresowywało.
Jeździsz około 2 godzinki, ale niekoniecznie tyle, wszystko zależy od sytuacji.
I po powrocie na plac czy Twoja jazda na mieście była bezpieczna, czy robisz to prawidłowo, czy nie stanowisz zagrożenia dla innych uczestników ruchu drogowego oraz <laughs> dla samego siebie.
instruktor ocenia,
I wtedy wręcza Ci certyfikat. Od tego momentu możesz już samodzielnie poruszać się na pojemności do 125 i ten certyfikat jest ważny przez 2 lata.
Mowa tutaj o osobach pełnoletnich, ponieważ osoby od 16 roku życia mogą poruszać się motocyklami do pojemności 50, jeśli się nie mylę.
Kiedy upłynie ten czas, musisz przystąpić ponownie do kursu CBT. Przez te 2 lata również możesz przystąpić do pełnego prawa jazdy. Nie musisz czekać, aż Ci CBT się przeterminuje. Najlepiej w tym czasie po prostu przystąpić do
kursu i egzaminu na prawo jazdy.
Ale o tym opowiem w kolejnym filmie.
Pamiętaj, że po kursie CBT, ucząc się jeździć, musisz mieć przyczepiony do motocykla znak L z przodu i z tyłu.